Witajcie, kochani. Dalej kontynuujemy temat związany z obszarami okołobiegunowymi. Ostatnio zaczęliśmy właśnie temat dla klasy ósmej. Byliśmy na półkuli południowej. Zobaczcie, mówiliśmy o Antarktyce, w tym Antarktyda jako kontynent nam się oczywiście pojawił.
Antarktyda.
A dzisiaj powędrujemy zupełnie w kierunku przeciwnym. Znajdujemy się dzisiaj na półkuli północnej i będziemy rozmawiać o Arktyce. I teraz tak, czym jest ta Arktyka, gdzie się znajduje? No i oczywiście zwrócimy uwagę na różnicę między Arktyką a Antarktyką, w tym Antarktydą.
No to zapowiada się ciekawie. Zapraszamy na film.
Geografia.
Ze świnkami!
Czyli, kochani, na początek może, gdzie ta cała Arktyka jest i czym jest Arktyka, sobie powiemy. Spójrzmy sobie na mapę, chociaż możemy się też oczywiście posiłkować waszą mapą z podręcznika, może nawet będzie bardziej czytelna, bo większe zbliżenie możemy zrobić. Arktyka, mówiąc bardzo, bo to z góry, to jest tak jakbyśmy, o, spojrzeli w ten sposób, tak?
A, bo to z góry globus, nie? Tak patrzę, co to jest. A, dobra.
Czyli, kochani, mówiąc bardzo ogólnie, obszar rozciągający się wokół bieguna północnego, tak? To jest właśnie Arktyka. Natomiast do Arktyki będą należały pokrywy, yy, pokryty lodem Ocean Arktyczny, znamy już taki ocean, największa wyspa świata Grenlandia, która nie jest kontynentem, to też tak przy okazji, oraz liczne archipelagi, yy, które leżą u północnych wybrzeży, no wiadomo, i Europy, tak, i Azji, i Ameryki Północnej. Największe te archipelagi, które tutaj już widać, czyli archipelag Wysp Arktycznych, Wyspy Nowosyberyjskie, też, kochani, e, o, podpisane, właśnie chciałam zobaczyć, ale widzę, że jest podpisane. Mamy też nową, mm, nową ziemię, tak?
No.
No i jeszcze znany nam też Svalbard. To takie te największe. No i oczywiście ten y, obszar wyznaczony Arktyki ma powierzchnię około dwadzieścia sześć i pół miliona kilometrów kwadratowych, z czego sam Ocean Arktyczny mówimy, że około czternaście milionów kilometrów kwadratowych zajmuje i te morza jeszcze do tego mamy przybrzeżne, tak? Czyli już wiemy, czym jest Arktyka, co należy do Arktyki. W tym przypadku mamy slajd, który podsumowuje to, co powiedziałam. Jakby ktoś chciał notatkę, prawda, zrobić.
Tak jest.
Widzę, że Ferdynand, zobaczcie, o jak tutaj już będziesz sprawdzał, czy dobrze.
Spra- sprawdzam, czy, czy wszystko jest w tej notatce.
No tak, przecież nasz pilny Ferdynand. Także mamy pierwszy punkt za nami. Przy okazji położenie, pamiętajcie, biegun północny na półkuli północnej, czyli jakby powiedzieć na górze, tak, naszego globusa. Druga sprawa, kochani, no jeszcze muszę Wam powiedzieć, że umowna granica tutaj jest, jeżeli chodzi o południową Arktykę, tą południową stronę, no bo to nie jest takie, się okazuje, oczywiste, w zależności jaką weźmiemy tutaj pod uwagę sprawę, Jaki aspekt? Czy weźmiemy pod uwagę kryterium astronomiczne, to będzie koło podbiegunowe północne. Zresztą koło podbiegunowe północne też jest zaznaczone na mapach, to najczęściej e, przerywaną właśnie linią, tak? Chyba na globusie też mamy podpisane, bo to też warto by było pokazać. E, koło podbiegunowe północne. O, mamy zaznaczone.
Zgadza się.
Zgadza się. Albo możemy wziąć pod uwagę kryterium klimatyczne, przebieg izotermy. Co to jest izoterma? To jest taka linia na mapach pogody, która będzie nam łączyła punkty o tej samej temperaturze w danym czasie, w tym przypadku plus dziesięć stopni Celsjusza. I mamy czerwoną tutaj linią zaznaczone, czyli to wtedy byśmy mu powiedzieli, jeżeli chodzi o kryterium klimatyczne.
To czerwona linia tutaj.
Albo jeszcze może być kryterium botaniczne, wtedy kiedy weźmiemy pod uwagę północną granicę lasów iglastych na lądach, tak, i zasięg zlodzenia na morzach. Tutaj może jeszcze tylko szybciutko przypomnimy, tak, że mamy przecież krajobrazy też na świecie. Zobaczcie, ta północna granica lasów, tak, ten kolor tutaj ciemniejszy, zielony, tak, czyli w zależności jakie kryterium, ta Arktyka, ta jej południowa granica jest w tym przypadku inaczej troszeczkę określana, umowna.
Ale, ale można powiedzieć, że po prostu to jest koło podbiegunowe północne.
Można powiedzieć po przypadku, gdy mówimy tak od tego momentu, że się najłatwiej nam chyba tutaj w tym przypadku geograficznie tak stwierdzić.
No tak chyba naj, najłatwiej zaznaczyć.
No ale tak jak mówię, w zależności co weźmiemy pod uwagę, tak jest. Te trzy opcje można usłyszeć. Teraz kolejna sprawa, czyli jeszcze bardzo ważnie, mówiliśmy ostatnio, jak byliśmy na Antarktydzie przede wszystkim, że mieliśmy tam lądolód, tak, pokrywa lądolodu kontynentalnego. Wiemy, że taki obszar największego właśnie lodu na Ziemi, ale przecież tutaj na północy, właśnie w okolicach Grenlandii, mamy lądolód grenlandzki. No i ona jest pokryta, ta wyspa, lądolodem. Powierzchnia tej wyspy, tutaj mówiliśmy, tak, około dwa miliony i, i sto, ponad sto sześćdziesiąt tysięcy kilometrów kwadratowych, kochani, a sama pokryta lądolodem, który przyjmuje właśnie prawie dwa miliony kilometrów kwadratowych powierzchni, grubość dochodzi trzy tysiące pięćset metrów. Pokryta jest Grenlandia, zobaczcie, jak spojrzymy na kolor ten biały, gdzie lądolód, osiemdziesiąt około procent tej wyspy to lądolód, to jest właśnie druga co do wielkości pokrywa lodowa na Ziemi, po tej Antarktydzie. Pokrywa lodowa, natomiast uwaga, różnica, w żadnym miejscu nie sięga, jak zobaczycie sobie, prześledzicie tutaj kontur, w żadnym miejscu nie sięga morza na większym obszarze, przez co u wybrzeży Grenlandii nie istnieją te duże lodowce szelfowe, kiedy mówiliśmy o Antarktydzie. I gdyby teraz, uwaga, cała ta pokrywa lodowa Grenlandii uległa stopnieniu, a będziemy mówić o tym, że się topi pod koniec lekcji, poziom mórz podniósłby się o ponad siedem metrów. Ciężar lodu, zobaczcie, jak spojrzymy teraz na...
O! A tutaj jest Grenlandia, tylko że jakby, jakby było bez lodu.
To jest ukształtowanie powierzchni, jak jest pod spodem. Teraz tak, ciężar lodu spowodował znowu obniżenie tego podłoża skalnego, ten centralny, jak widać tutaj Grenlandii, tak? Podłoże jest blisko poziomu morza W większej części tego właśnie wnętrza wyspy, podczas gdy na wybrzeżach występują, tutaj zwłaszcza widać kolor ciemniejszy, występują, kochani, góry dokładnie, ograniczające lądolód.
Jakieś góry chyba, co?
I gdyby usunąć ten lód, Grenlandia najprawdopodobniej stałaby się wpierw archipelagiem, przynajmniej do czasu, gdyby znowu nie zadziałały tutaj ruchy podnoszące, czyli podniesienie ponowne lądu ponad poziom morza. I o tym też już wspominałam.
Czyli to, to tak jak na tej Antarktydzie, że, ta, że ten lód zalega i że tak się jakby załamał tym, e, pod ciężarem lodu.
No właśnie, to taka ciekawostka. Pod ciężarem. A jak jest coś ciężkie, no to wiadomo, że napiera taki nacisk, tak się wgniata.
Tak się wgniata, można powiedzieć. O.
Dokładnie, <laughs> dokładnie tak. No można to tak właśnie wszystko wytłumaczyć. Także, kochani, kolejna taka ważna sprawa. I teraz tak, no krajobraz już znamy. Mówiliśmy o krajobrazie pustyni lodowej, tak?
No. Pustynia lodowa.
Wiemy, że tutaj też występuje i w tym krajobrazie pustyni lodowej, no bo na obszarach lądowych typu Grenlandia mamy ten lądolód, tak? A jeżeli powiemy sobie o terenie związanym z Oceanem Arktycznym, to będzie nam występował pak lodowy, czyli uwaga, to jest taka pokrywa wieloletniej pływający lód morski, tak?
Tak?
Można powiedzieć pak lodowy, lód pakowy, lód, lód dryfujący, taka wieloletnia pływająca pokrywa lodu morskiego. Ona występuje, uwaga, i na właśnie Oceanie Arktycznym na półkuli północnej, ale i na morzach Antarktyki, czyli tutaj, gdzie byliśmy ostatnio, tak, na półkuli południowej. To nie tylko tak, że występuje tylko tutaj.
Aha.
No i to jest jedno z takich charakterystycznych też um, aspektów tutaj tego ukształtowania powierzchni. Dalej, mówiliśmy ostatnio o górach lodowych, prawda?
Tak.
Taka wielka bryła lodu, która, bo pokazywaliśmy nawet chyba animację, która się odrywa od lodowca. Tam mówiliśmy przy Antarkty- Antarktydze, tutaj, kochani, że to było cielenie się lądolodu, czyli takie właśnie odrywanie tych, tych gór lodowych. One mogą pływać po powierzchni wody albo osiadać na dnie. Są bardzo niebezpieczne, ponieważ jak się przyjrzycie schematowi, myślę, że już też go pokazywałam wcześniej, w poprzednim jakimś tam lekcji, bodajże dla klasy piątej mieliśmy tam wtedy właśnie o krajobrazie pustyń lodowych.
A było kiedyś, tak.
Zobaczcie, pokazuje nam, że tylko część często wystaje na powierzchnię, tak, wody, a zdecydowana większość może być ukryta pod powierzchnią, tak?
No i, i stąd się mówi, że jest takie powiedzenie, że coś jest wierzchołkiem góry lodowej.
Dokładnie, świetnie odnalezione, tak, jak zwykle mądre, moi mądrzy uczniowie.
No. Na, na przykład jak ktoś nie ogląda naszego kanału, może dostać jedynkę z geografii w szkole. I jak powie mamie, że dostał jedynkę, no to mama powie, o, to tam nic nie szkodzi. A on powie, ale to już moja czwarta jedynka, bo ta jedna jedynka to był wierzchołek góry lodowej, a tutaj cała góra lodowa to już mam więcej takich złych ocen.
No i widzicie, zawsze Juliusz nam tutaj jeszcze w razie czego wytłumaczy po swojemu, tak?
No. Ale najlepiej oglądać nasz kanał, to na pewno nikt nie dostanie żadnej jedynki.
Mamy nadzieję przynajmniej, że się Wam przydają lekcje. No i teraz tutaj słynna ta sprawa zatonięcia Titanica, tak? Słynny film, który pewnie nieraz oglądaliście.
Który w nocy z czternastego na piętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset dwunastego roku właśnie zatonął, zderzył się w ogóle z, prawdopodobnie z taką właśnie górą lodową, no i niestety został, nastąpiło zatonięcie.
O, ja już oglądałem też ten film, jestem mały, ale oglądałem. I tam jest tak, że oni jak płynęli, to tak niby, że udało im się ominąć w ostatniej chwili, ale przecież właśnie jak pani pokazywała na tym slajdzie, to pod wodą jeszcze była ta góra i tam pewnie tak uszkodzili wtedy ten kadłub.
No, tak. No właśnie, w tym kadłubie dokładnie tak. Także słuchajcie, no bywają, bywają niebezpieczne, absolutnie nie życzymy Wam spotkania się z górą lodową i otarcia o nią, zderzenia.
O, no, o właśnie. Oj nie, zdecydowanie nie.
Także, kochani, środowisko przyrodnicze, ukształtowanie powierzchni, a teraz jeżeli chodzi znowu o klimat. Tutaj wybrałam, no zimno, <laughs> zdecydowanie zimno.
Ja zgaduję, że zimno. No.
I teraz jak zimno, to sobie zaraz powiemy, pokażemy. Tutaj akurat schemat, to jest klimatogram, już doskonale znacie, gdzie temperatura, tak, i opady zaznaczone dla akurat Arctic Bay, to jest na terytorium, jak widać tutaj, Kanady, stacja, gdzie mamy podane sumy właśnie opadów i mamy temperaturę. Jak zobaczycie, prześledzicie, to możemy w ogóle powiedzieć, że w Arktyce najcieplejszym miesiącem, ponieważ jesteśmy na półkuli północnej, będzie lipiec. I wówczas na wybrzeżach mórz takie średnie temperatury powietrza nieco przekraczają zero stopni Celsjusza. To nawet tutaj widać, tak, że w tych miesiącach tak jest.
No, czyli cieplej niż na Antarktydzie, prawda?
No właśnie, we wnętrzu z kolei tej Grenlandii, o której cały czas też mówimy, temperatura powietrza jest przez cały rok ujemna. I tam nawet w lipcu spada do, no nie wiem, minus dwudziestu stopni Celsjusza. A w czasie nocy polarnej, bo znowu tu będzie występować zjawisko nocy dnia polarnego, tak, jesteśmy w tych rejonach oświetlenia Ziemi, będzie jeszcze chłodniej, tam do nawet minus pięćdziesięciu stopni około będzie temperatura nam spadała powietrza właśnie na, kochani, w, w środkowej części, a na wybrzeżach w styczniu na przykład będzie spadała nam do około minus trzydziestu stopni Celsjusza.
Oj!
Także tak czy tak jest bardzo, bardzo zimno.
Ja się nie wybieram do, do Arktyki.
No, mimo że biało, to niekoniecznie, nie?
Za zimno. Nie, bo nie zimno. Ja wolę gdzieś ciepło.
No właśnie. Klimat, kochani, tutaj trochę rozróżnicowany w zależności właśnie od jakiej szerokości geograficznej będziemy i oddalenia od tych zbiorników znowu wodnych. Mamy tak, podsumowując to, co teraz też wszystko Wam powiedziałam, długie, ciemne, takie mroźne zimy, to widać, tak? Z kolei krótkie, chłodne lato, to taka cecha właśnie też tego klimatu polarnego. Mamy też oczywiście wpływ klimatu kontynentalnego na te różne wyspy polarne, tak? Kiedy mamy trochę wyższą średnią temperaturę lata. Mamy, kochani, też sytuację, że zobaczcie, najwyższa temperatura na przykład na południowych krańcach, tak, około plus dziesięć stopni Celsjusza, kiedy mówiłam, że we wnętrzu jest wtedy bardzo, bardzo zimno. Musimy jeszcze powiedzieć,
Ale z tego co pamiętam, to na Antarktydzie nawet minus dziewięćdziesiąt może być, czyli tam zdecydowanie zimniej.
tam była zanotowana ta najniższa, tak, światowa temperatura. Właśnie wspominaliśmy, że potem jeszcze nawet są podane przez satelitarne odczyty, że jeszcze mogła być niższa, ale ta zanotowana około minus dziewięćdziesięciu stopni Celsjusza.
Czyli mimo wszystko Na Arktyce cieplej.
Bardzo, bardzo zimno. A tu tylko Wam jeszcze wspomnę, kochani, że w zachodniej części tego Spitsbergenu, tutaj gdzie mamy archipelag Svalbard, znajdują się na przykład większe obszary wodne, wolne od śniegu, dzięki na przykład też działaniu, bo takie czynniki też są, to już też wiecie z innych lekcji, jak na przykład działanie prądu morskiego i takiego ciepłego prądu morskiego, który będzie powodował właśnie ocieplenie, tak? Tutaj prąd zatokowy, który dalej przechodzi i tutaj w tych obszarach się też znajdzie.
Nad Skandynawią tutaj, tak?
Także taka jeszcze, tak, ale tu w tym przypadku tych właśnie wysp archipelagu Svalbard, Spitsbergenu. Także takie tutaj też ciekawostki. No jak zwykle, jak mamy taki klimat, jaki mamy, tak, czyli znowu my jesteśmy w strefach, zobaczcie, oko-, klimatów okołobiegunowych przede wszystkim, od tego powinnam w sumie zacząć, ale chyba to już jest jasne z poprzedniej lekcji, to znowu będą zamieszkiwane konkretne zwierzęta i konkretna flora też, czyli ym, fauna, tak, zwierzaki i flora, roślinność. Jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o świat zwierzęcy, to nie Juliuszek, ale uwaga, wiemy, że do takich warunków klimatycznych bardzo dobrze się musiały zwierzaki przystosować, tak?
Juliuszku, to ty? Tutaj, na tym tutaj zdjęciu?
Czyli mimo właśnie gwałtownych, niskich temperatur, przede wszystkim są zabezpieczone e, dzięki, o, grubość futra, to jest ważna sprawa, warstwa tłuszczu, prawda?
No.
Teoretycznie Julek jest przygotowany w jakimś stopniu.
No, bez przesady.
Ale kochani, tutaj proszę zwrócić uwagę, że będziemy tu właśnie mieli niedźwiedzia polarnego, żeby nam się nie myliło, tak? Wśród ssaków właśnie, czy tam renifera na przykład też możemy wymienić.
Ale niedźwiedź polarny na Antarktydzie nie, tylko tutaj właśnie, w Arktyce.
Nie, nie, tylko właśnie Arktyka, właśnie renifer na dużych, w dużych stadach na Grenlandii, czy na przykład znajdziemy też lisa polarnego, piesiec, zając bielak, tak?
Ale zobaczcie, jaki słodziaczek. Też, też jaki ładne futerko.
Czy woły piżmowe, ten jaki słodziaczek, dokładnie.
Prawie, prawie jak moje.
Pewnie, że tak. Śliczne.
No.
Z ptaków na przykład, ptactwo, kochani, no to tutaj widoczny, tak, maskonur, ale też pokazywaliśmy na pewno.
A tego już też kiedyś opowiadaliśmy, ptaszka taki kolorowy, fajny.
Nurzyki, alki, puchacze śnieżne, tak, a w morzach żyją wieloryby czy foki. Także świat zwierzęcy mimo wszystko jest rozwinięty, a jeżeli chodzi o roślinność, to mimo że obszary oczywiście tam, gdzie lądolód, no to wiadomo, pokrywa lodu, tak, pustynia lodowa, ale obszary lądowe skrajnej, skraje samej Arktyki występuje tundra. Tundrę znamy, taka... Mm, Właśnie, taka, takie mm, zbiorowisko roślinności tundry, czyli przede wszystkim mchy porosty, co zresztą tutaj też widać.
Takie mchy czy coś, nie?
Na obszarach o większej wilgotności rosną też, kochani, i trawy, i turzyce. W Arktyce w zasadzie mogą przetrwać takie rośliny w zasadzie o znacznym stopniu specjalizacji, czyli będą małe, karłowate, przystosowane do bardzo krótkiego okresu wzrostu, rozwoju, czyli okresu wegetacji.
A na cieplejszych, subarktycznych obszarach, w niewielkich tam częściach będą występować też właśnie takie drzewa bardzo niziutkie, tak, jak wierzby czy brzozy, to, czy nawet olchy. To musimy też sobie zdać sprawę, że tutaj tundra jeszcze nam wchodzi, nie tylko sama pustynia lodowa, tak? Trochę taka też inna sytuacja w porównaniu do Antarktydy.
Bardziej, bardziej urozmaicenie niż na Antarktydzie, nie?
No, no bo jest też inaczej, jeżeli chodzi o, o te warunki jednak, nie?
No to pewnie dlatego, że na przykład właśnie cieplej jest.
No więc właśnie. I zasięg tundry, przypominamy, o tym też już było, oczywiście jest taka lekcja, tak? Yy, właśnie o tundrze, krajobraz tundry, ale tu zwracamy uwagę, że tu też przecież są tereny związane z Arktyką.
Krajobraz tundry, no. No i zobaczcie, że też tundra tylko właśnie na y, Arktyce, a tutaj a w Antarktyce na dole nie.
Tak, na półkuli tutaj, tak, północnej.
Znaczy na, na południu nie.
I uwaga, mówiliśmy, że na Antarktydzie nie mamy na stale, stałe zamieszkiwanej ludności, bo są tam prowadzone różne badania, tak, stacje badawcze i o tym będzie też jeszcze kolejna lekcja.
Ale nie ma żadnych ant Antarktyczyków.
A tutaj, no, no właśnie, a tutaj mamy na przykład rdzenną ludność też Arktyki, w niektórych właśnie obszarach, one są w ogóle niektóre obszary zamieszkiwane, taka rdzenna ludność tego regionu to Inuici, o nich też już wspominaliśmy przecież, czy inaczej Eskimosi, rdzenna ludność obszarów arktycznych, subarktycznych Grenlandii, Kanady, Alaski, Syberii, tak? Ale też Lapończycy, czy Nieńcy. Nieńcy na przykład, taki naród, tutaj mamy o dziecko właśnie w stroju ludowym, Nieńcy, naród uralski zamieszkujący północno-wschodni skrawek Europy i
Ja tutaj zwracam uwagę, że Niemcy, żeby ktoś nie myślał, że Niemcy.
Nieńcy. Nie, nie, Nieńcy.
No.
I leżące przy nim azjatyckie obszary północno-zachodniej też Syberii. No i ludność tych obszarów okołobiegunowa utrzymuje się głównie z rybołówstwa, słuchajcie, myślistwa i hodowli reniferów, tak? Także żebyśmy mieli też pojęcie, że występuje ludność, która żyje, gospodaruje w tym regionie i w związku z tym różne też problemy podobne, które mówiliśmy na Antarktydzie występujące, się pojawią tutaj też. Takimi problemami będą na przykład, jeszcze zanim przejdę dalej, kochani, tu nawet też w podręczniku chcę Wam zwrócić uwagę, mamy dewastację przyrody w Arktyce, ponieważ jest to obszar, gdzie w przeciwieństwie do tej Antarktydy mamy tu działalność gospodarczą, bo wydobywa się tutaj surowce mineralne. Ropa naftowa, gaz ziemny, działają kopalnie węgla kamiennego, to wszystko przyczynia się oczywiście, jak widać, do zanieczyszczenia znowu środowiska. No, przede wszystkim północa właśnie Alaski też, tak, gdzie wydobywa się ropę naftową, czy właśnie gdzieś dalej Półwysep Kolski, kopalnie niklu, fosforytów, tak. No przede wszystkim tutaj koncentracja tego przemysłu i to oczywiście znowu oddziałuje nam na środowisko, zanieczyszcza. Czyli to jest pierwszy problem, ale takim bardzo mocnym problemem jest też topnienie Arktyki, czyli właśnie tych terenów pokrytych lądolodem tutaj.
To tak samo jak na Antarktydzie też żeśmy mówili.
Tak, i tu chciałam pokazać, słuchajcie, widać zmiany zlodzenia Oceanu Arktycznego w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery do dwa tysiące Tutaj mamy film opublikowany przez NASA. Tak, jak widać, obserwacje tutaj ukazują nam, że mamy najgrubszą pokrywę lodu arktycznego, która rozciągała się wokół bieguna północnego, słuchajcie, w tym tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku, właśnie między kontynentem Eurazji, Europy, Azji, tak, Ameryki Północnej. A dziś taka najstarsza pokrywa to tylko cienkie pasma starego lodu, które osiąga...
Bo ten biały kolor to ten stary lód.
Właśnie, to ten biały to ten stary lód, tak, które ostały nam się na północ od Grenlandii i kanadyjskiego archipelagu arktycznego. I teraz trzeba zwrócić uwagę, że ta pokrywa najstarszego lodu arktycznego skurczyła nam się bardzo mocno w stosunku właśnie do połowy lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku. Dziś Arktyka jest teraz zdominowana przez ten młodszy, który było widać sezonowy, sezonowy, jeszcze może raz pokażemy. Czy tam się to, słuchajcie, pokaże?
No i przeszliśmy do zadania.
A pokazywać może już nie musimy, jeszcze tylko zwróćcie uwagę właśnie, że ten, dzisiaj dominuje ten młody, sezonowy lód, który jest bardziej podatny na topnienie, tak? No i kochani, właśnie mówi się, że siedemdziesiąt procent tego lodu morskiego na Arktyce ma ten charakter sezonowy i te duże zmiany w pokrywie lodowej spowodowane są no wzrostem oczywiście temperatury, tak? Wiemy, że jest to z kolei spowodowane stężeniem tych gazów cieplarnianych, czyli no działa tutaj też człowiek i ma to wpływ oczywiście na całą cyrkulację atmosferyczną, powoduje powstawanie takich anomalii pogodowych na Ziemi. Tak? Czyli no bardzo ważna sprawa, nie tylko topią się obszary, tutaj gdzie mówiliśmy o Antarktydzie, ale też przecież bardzo mocno o tym mówi się w telewizji, w radiu, słyszycie, czytacie pewnie o topnieniu właśnie Arktyki na północy. Mam nadzieję, że pokazaliśmy Wam dużo y, też różnic, ale i podobieństw, jeżeli chodzi o te dwa obszary okołobiegunowe. No i oczywiście na zakończenie dzisiejszej lekcji, jak zwykle, świnki mają.
Mamy zadanie domowe i takie jest bardzo ważne.
I słuchajcie, to zadanie jest bardzo ważne,
I tutaj, żeby je dobrze rozwiązać, to trzeba było też obejrzeć poprzedni nasz filmik o Antarktydzie. No, zadanie będzie polegało generalnie na tym, żeby wiedzieć, czym się różni Arktyka od Antarktydy.
no bo on stanowi, słuchajcie, całość.
No, ale jest takie fajne zadanie, jak zawsze tutaj w naszym stylu, można powiedzieć.
<laughs>
I tutaj, zobaczcie, treść jest taka. Odpowiedz, skąd pochodzą wskazane góry lodowe, z Arktyki czy z Antarktydy? No, słuchajcie, góry lodowe są i tu, i tu, ale tutaj będą jedzie podpowiedź, bo zobaczcie. Ja tutaj jestem na Arktyce, zobaczcie. No, a ja na Antarktydzie. No i teraz będą różne góry lodowe i na każdej z tych gór lodowych będzie jakieś takie pojęcie związane tylko z jedną y, częścią, czyli albo z Arktyką, albo z Antarktydą. Na przykład biegun południowy, trzeba powiedzieć, czy to jest bardziej Arktyka, czy, czy to jest na Arktyce, występuje, czy na Antarktydzie. I to jest jedyneczka i jak zawsze piszcie właśnie w komentarzu pod tym filmikiem na YouTubie prawidłową odpowiedź. A tutaj mamy z kolei biegun północny. Czy to jest Arktyka, czy Antarktyda? No, a trójeczka to kontynent, bo Arktyka czy Antarktyda jest kontynentem? O, tak tutaj musicie odpowiedzieć. I to jest trójeczka. A czwóreczka tutaj, że gdzie odnotowano rekordowo niską temperaturę? No, w Arktyce czy Antarktydzie?
No, a piątka to tundra. Gdzie tundrę można spotkać tutaj? Na, w Arktyce czy w Antark- na Antarktydzie? Jeszcze mamy szósteczkę. Która z tych części jest zamieszkiwana przez ludność? Właśnie Arktyka czy Antarktyda? Co tam mamy jeszcze? Siódemeczka. O, a tutaj taki słodziak przypłynął na tej górze lodowej i on, możecie takiego słodziaczka tutaj spotkać też, tylko, tylko właśnie w Antarktyce. Nie tylko w Antarktydzie, ale ogólnie w Antarktyce, czyli właśnie tutaj u mnie. Albo na, albo w Arktyce. Musicie wiedzieć, gdzie można spotkać takiego słodziaczka. O, a tutaj zobaczcie. O, no właśnie, też jest słodziak. Nie powiemy, co to za zwierzątko, żeby nie podpowiadać, ale też możecie go spotkać tylko właśnie w jednym z tych miejsc. Albo w Arktyce, czyli u mnie, albo tutaj u Juliuszka, czyli na Antarktydzie, tudzież na Antark- Antarktyce. No i jak zawsze czekamy na odpowiedzi do soboty do godziny dwudziestej. A dzień później podamy prawidłowe odpowiedzi i w specjalnym filmiku pozdrowimy wszystkich uczniów, którzy właśnie zmierzą się z zadaniem, także zachęcamy. No i w ogóle, jak wam się podobał filmik, to dajcie lajka albo skomentujcie, będzie nam bardzo miło. To co? Do zobaczenia! Cześć, trzymajcie się!